Kupuj tylko w IKEA. Kup trzy dowolne produkty Winiary. Kup nową Skoda Octavia. Promocja w MediaMarkt. Nowa oferta tylko w Play, pakiet promocyjny w Cyfra Plus i zrób zakupy w Real. Nie w Realu, tylko w Real. Co to jest? Czy to jest język polski? To jest język jakiegoś małpiszona, który polskiego nie zna i się nie chce nauczyć. Małpiszon przyjechał z zagranicy, skolonizował Polskę, otworzył swoją firmę, jest mu obojętne, jakim językiem my mówimy. To jest jego firma i on ją chce mieć w mianowniku napisaną tak jak w każdym swoim języku. Jesteśmy krajem kolonialnym, nie ulega wątpliwości. Olewają kompletnie to, że dzieci we Wrześni, a nasi dziadowie na Syberii gnili w obronie mowy polskiej. Oni, oni wiedzą, że Polska jest krajem takim tycim w porównaniu z nimi. Nie mamy nawet żadnej, ani jednej marki o zasięgu globalnym. Tam jest Szwecja, kraj mniejszy populacyjnie od Polski. Tam jest Finlandia, same lasy. Oba te kraje, w gruncie rzeczy po sąsiedzku, mają globalnego zasięgu marki. Jest Volvo, jest Nokia, a w Polsce co? Mieliśmy kiedyś dawno temu Wyborową. Był przed wojną Krem Nivea. Już nie ma. Mamy tylko wózeczek i do obcego chodzimy na zakupy. I do tego stopnia nas nie obchodzi język polski, że przyjmujemy bezrefleksyjnie to, co nam wywieszą na ścianie Leroy Merlin, Leroy Merlin w oryginale, jak kto zna francuski. Moi znajomi pracują na kasie w tym sklepie, przysłali mi listę nazw, którymi Polak się posługuje, kiedy melduje przez komórkę, gdzie jest i zaraz już przyjdzie do domu z zakupami. Co meldują Polacy? Mam, w, w Merloju jestem, mamuśka. W Lerton Merton jestem. Leroy, Leroy, w Merlin Monroe, <laughs> Carrefour, L'Oreal, Lelę Melę. W Zielonym Obi jestem. Merley, Le Mans, ktoś chciał z francuskiego zajechać, w Castoramie. Lery Mery, Leroy Monton, Elemele, Lelem Melem, Lenor, Royal Merlin, budowlany Auchan mamuśka i Memlę Memlę, mój faworyt. Język polski z memlę memlę.